Już tylko kilkadziesiąt godzin dzieli cię od rewanżowego pojedynku z mistrzem Europy wagi średniej Kerrym Hopem. Jakie teraz uczucia ci towarzyszą najbardziej? Spokój, opanowanie, pewność siebie, czy jednak taka chęć zemsty na, na Walijczyku?
Znaczy nie, no jest mobilizacja pełna, nie ma o czym gadać, w głowie cały czas rozgrywa się walka. Yy, mam jeszcze dwadzieścia parę godzin do wagi, także, także głównie z wagą, bo, bo, bo trzeba utrzymać ten limit, co nie jest łatwe. No i cóż, no i zostanie tylko Hope. Na razie walczę z <laughs> wagą.
E, oglądałeś w ogóle e, tą pierwszą walkę tak w ostatnich dniach? Ty cały czas to analizujesz, mhm. czy, czy w zasadzie wiesz już, co masz robić z Hopem po tych dwunastu rundach?
Znaczy urywkami oglądałem, urywkami. Nie, nie było tak, że oglądałem całość, tylko puszczałem sobie niektóre fragmenty i zastanawiałem się głównie nad tym, jak się zachowuje yy, po moich kombinacjach i, no i szukałem małych mankamentów, ale to wiadomo, zostawię dla siebie.
Mhm. A myślisz po tej pierwszej walce, kto kogo lepiej poznał? Ty jego, czy jednak ty nie pokazałeś wszystkiego, co miałeś do pokazania?
Nie, on mnie w ogóle nie poznał tak naprawdę, ono nie ma szans. Ja nie byłem sam w tej walce, tak jak mówię, no, mam nadzieję, że teraz uda się wyjść yy, tak, jak sobie to zaplanowałem i, i tak, jak mnie na to stać po prostu, no i tyle.
Mhm. A czujesz, że to jest takie twoje jedziesz tam obyć albo nie być w boksie? Bo na pewno jeśli przegrasz, odpukać oczywiście, no to nie, dalsza kariera być może nie będzie spełniała twoich ambicji, a ty mierzysz bardzo wysoko.
Nie, no dobrze powiedziałeś, no tak jak mówisz, no jadę, jadę, jadę po prostu um, po to, żeby ta kariera wróciła na, na, na swój, na właściwy tor. Yy, wiadomo, nie, nie wygląda to fajnie na papierze, bo, bo znowu są tragiczni sędziowie i, i też teren rywala nie jest sprzyjający, tak, bo nie boksuję sobie w Spodku w Katowicach, tak jak sobie wymarzył, tylko w Sheffield na, na podwórku przeciwnika, ale czy to pierwszy raz w mojej karierze. Także ja, ja już tam byłem, poznałem ten smak, wiem jak to wygląda, potrafię się tam odnaleźć. No i teraz tylko pora na to, żeby to udowodnić.
Mhm. Czyli teraz będziesz robił wszystko, żeby sędziowie już nie mieli nic do powiedzenia?
Jasne.